Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj tematyka Avon i kolejne zamówienie. Jest to zamówienie z katalogu numer piętnaście na dwa tysiące dziewiętnasty rok. I kochani, jest to takie średniej wielkości zamówienie. Było kilka nowości, które mnie zainteresowały. Nowości, które okazały się takie nie do końca nowe, <laughs> o, o, ale o tym za chwilę, kochani. No, no to tak, bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Pierwsza rzecz, którą mam tutaj na mojej liście, będę zerkała w bok, wybaczcie, bo mam tutaj listę z boczku i podglądam sobie, żebym nie zapomniała cen i tak dalej. Więc pierwsza rzecz, którą mam na liście i jedyna rzecz, której nie mam dzisiaj, że tak powiem, na sobie z takich makijażowych nowości czy, czy tych rzeczy, które zakupiłam, to Super Shock Black Illusion tusz do rzęs. Ja kupiłam swój w kolorze Bewitched i kochani, nie otwierałam go z tego prostego powodu, że mam w tym momencie otwarte trzy, cztery różne tusze i po, po prostu wiem, że się zmarnuje. One mają bardzo krótką datę przydatności, z tego co tutaj jest, tak, trzy miesiące od otwarcia, więc no, słuchajcie, musiałabym się malować dwa razy albo i nawet trzy razy dziennie, żeby zużyć cztery tusze w ciągu dwóch miesięcy, żebym, żebym jeszcze była w stanie zużyć ten. Więc ten na razie sobie odłożę i wybaczcie, jeżeli no, chcielibyście wiedzieć, a Wam nie powiem, jak to dokładnie wygląda, ale w pewnym momencie oczywiście na pewno tak, no bo będę go używać, to będę w stanie Wam powiedzieć, co z czym i do czego. Wiem, że Wy w Polsce już ten, tą serię Black Illusion macie, więc Wy na pewno już wiecie. Pewnie jesteście lepiej poinformowani w tym względzie niż ja, więc myślę, że nie będzie aż tak źle, kochani, że Wam tego nie pokazałam. Tusz kupiłam za pięć pięćdziesiąt, bo tak jak widzieliście w katalogu numer piętnaście, widzieliście w przeglądzie, ta cała seria Black Illusion jest oczywiście w cenie promocyjnej z racji tego, że była nowością w katalogu. Kolejna to też właśnie z serii Black Illusion, tym, laz-, tym razem, tym razem Glimmer Stick, czyli kredeczka ta wysuwana, taka automatyczna do rysowania kresek, do oczu. Nie tylko do rysowania kresek, bo możecie dużo rzeczy z nią robić. Ja mam znowu ten sam kolor, w jakim wybrałam tusz, czyli Bewitched. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Chyba się nie, nie wyostrzy dla Was niestety obraz. Może jeszcze raz spróbujemy. Hej! Ok. I tak jak, nie wiem, czy widzicie na końcówce, a to jest taki Taka fioletowa czerń, o, jak tak, tak bym to nazwała. I teraz, kochani, to już jest coś, co ja nałożyłam, mam na, na twarzy i narysowałam nią tutaj tą dolną kreseczkę, więc nie wiem, jak będziecie w stanie to dobrze zobaczyć, bo to nie jest jakoś, znaczy oczywiście to może być bardziej intensywny kolor, ja po prostu nie chciałam, żeby to było aż tak intensywne, ale tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Moim zdaniem jest to bardzo ładny kolor. Zrobię Wam tutaj może próbkę na, na ręce. Może tutaj będzie lepiej widać w takim większym stężeniu. Tak mi trochę nierówno wyszło, o, może tak. Bo o co tutaj chodzi, kochani? Pewnie w kamerze tego widać nie będzie, ale jak ja na to patrzę, to generalnie w zależności od tego, pod jakim kątem na to patrzymy, to jest albo kolor taki czarny, albo właśnie, o, tak jak teraz na to patrzę pod kątem, to z, robi się z tego właśnie taki przepiękny fiolecik. O, może teraz widać. Teraz może kamera to złapała. O, widzicie? Taki fiolecik. A tak jest po prostu zwyczajnie czarna. Więc na samym oku myślę, że jak tylko, wiecie, użyjemy tego, tej kredki do rysowania kreski, czy to na górnej, czy na dolnej powiece, tego efektu aż tak widać nie będzie. Natomiast tak czy siak uważam, że to jest bardzo ładny produkt. On ma delikatny mm, brokacik, taki mini, mini, takie mieniące się skiereczki. I w moim odczuciu jest to naprawdę bardzo ładny kolor. Nie wiem, jak będą wyglądały, czy zachowywały się inne kolory, natomiast no, ten, który ja mam, no to tak właśnie, słuchajcie, tak to właśnie. Mnie się to podoba. Wy ocencie sobie sami, kochani, co o tym myślicie. Glimmer Stick jest, był, kosztował trzy funty, no bo był w promocji połowa ceny. Dalej, kochani, mam nowy lakier do paznokci, ten z serii Prism. Tak się prezentuje pudełeczko. Ja swój, słuchajcie, kolor to może nie tyle był mój wybór, ile taki mały błąd, bo miałam zamiar zamówić ten taki najciemniejszy, który nazywa się Black Magic, o ile dobrze pamiętam. A ja wybrałam, wpisałam, nie wiem dlaczego, słuchajcie, w zamówieniu Sparkle Lens.
Hey,
Nie jest to brzydki kolor, to jest taki ten zielonkawy, zielonkawe złoto takie. On w butelce wygląda, o, tak? I pewnie tutaj w butelce ten kolor jest taki nie, lekko przekłamany, no bo tutaj jest duża, duża, no bo tutaj jest dużo więcej lakieru.
Także wygląda to tak bardziej intensywnie i jak go wyjęłam pierwszy, pierwsze zapakowanie, to tak sobie mówię, to zupełnie nie wygląda tak jak w katalogu. I faktycznie kolor jest nieco inny. Ja mam go dzisiaj na paznokcie, żeby, żeby go Wam zaprezentować czy pokazać. I myślę, że to jest naprawdę fajny kolor. Słuchajcie, ja się bałam, że to będzie dużo bardziej zielone, a to jest takie bardziej złote. W ogóle z odległości to tak wygląda bardziej na takie stare złoto, takie wiecie, spatynowane stare złoto. Um, Kolor, kolor jest ciekawy. Um, bardzo, bardzo podoba mi się, że nie jest taki, wiecie, zielony, zielony, że to jest, ta zieleń taka jest bardzo delikatna. Co jest też fajne, takie trochę inne w tym lakierze, to to, że nie wiem czy, o teraz chyba, mm, teraz już wyszło, wyszliście z, wyszły z ostrości moje paznokcie, o. Um, co chyba teraz widać, on ma bardzo drobny brokat ten lakier, słuchajcie, bardzo drobny brokat, nakłada się fantastycznie, słuchajcie, nie trzeba za dużo wysiłku, to są dwie warstwy, pierwsza, jedna warstwa nie pokryje, będą lekkie prześwity, natomiast dwie warstwy załatwiają sprawę, słuchajcie, krycie jest naprawdę bardzo dobre, schnie w miarę szybko, no nie są to, nie jest to ten sześćdziesięciosekundowy lakier, który tak wiecie, schnie tak myk, ale przyznam szczerze, że schnie też w miarę szybko, także zastyga dość, dość, dość dobrze, nie trzeba czekać godzinami, um, także na plus. I tak jak mówię, no jest taki, bo ja, ja myślałam, że on będzie taki perłowy, patrząc na, na te próbki i na to, ja widziałam, że on ma dość sporo takich właśnie um, ala brokatowych cząsteczek, ale to jest tak drobne, że to nie, nie wiem, to nie jest perła, to jest po prostu taki bardzo drobny, brokatowy kolor. Nie wiem nawet jak to opisać, słuchajcie, ale on w, w uczuciu, w takim, wiecie, przy dotknięciu jest bardzo um, gładki, bo mam taki ten, który nazywa się um, o, z tej serii taki di di Sparkling Diamonds. Już teraz nie pamiętam jak one się nazywają, ale była taka seria właśnie też brokatowa. Ja mam dwa lakiery, one są prze, przepiękne, przecudne, ale jak się pomaluje nimi paznokcie i jak one już oczywiście wyschną i tak dalej, to one mają taką delikatnie porowatą powierzchnię, tak jak sporo brokatowych lakierów. Ten nie, ten jest po prostu, nie wiem, dziwny, ale tak jak mówię, bardzo przyjemny w użyciu, no i mówię, kolor jest naprawdę ciekawy. Także jestem, jestem zaintrygowana, zdecydowanie zaintrygowana tym, tym lakierem. Nie wiem, jak inne kolory by, słuchajcie, wypadły, ale Sparkle Lens całkiem ciekawy, słuchajcie, całkiem ciekawy. Kosztował mnie cztery funty. Kolejna rzecz na mojej liście to produkt, który okazało się dla mnie był nowością.
Dla Was? Nie do końca. Podczas przeglądu katalogu, czy po przeglądzie katalogu, albo może pod filmem z przeglądem katalogu, o tak, napisałyście mi, że ten produkt już dawno, dawno temu, kilka albo i nawet kilkanaście lat temu w Avonie był, pojawił się. I to jest po prostu taka ponowna nowość, czyli że nie było go przez kilka lat i wprowadzili go z powrotem. Ja go nie widziałam, słuchajcie, kilka czy kilkanaście lat temu nie byłam aż tak, wiecie, zainteresowana Avonem, żeby śledzić każdą nowość, która wchodzi. Więc ja tego produktu nie widziałam i mówię tutaj o tym Cushion Shadow Liner, czyli nic innego jak taki proszkowy um, liner do e, oczu. Hmm, ale tak jak przypuszczałam, słuchajcie, ponieważ ta, już Wam go pokazuję, on tak wygląda. Ma kuleczkę, nie wiem, czy słyszycie, jak brzęczy. Więc on jest tak w takiej buteleczce, jak taki typowy liner, taki wiecie, płynny. Tyle tylko, że w środku ma proszek. I tak wygląda, słuchajcie, gąbeczka, bo to jest gąbeczka. Myślę, że to jest chyba ten sam rozmiar jak tej gąbeczki przy tym produkcie do ust, tym takim, w tej właśnie um, proszkowej szmince, jak ja to nazywam. I biorąc pod uwagę, że to jest tak duże, no to zdajecie sobie sprawę, że naprawdę ciężko jest zrobić cienką linię tym czymś. Mimo że to ma dość ostro zakończony, że tak powiem, czubeczek, taki, taki, taki to jest taki stożek, no to mimo woli, nawet jak delikatnie go tylko przyłożymy, to ta linia i tak jest dość szeroka. Sam proszek ma delikatny brokat. Nie wiem, czy będziecie to w stanie zauważyć tutaj na mojej dłoni, może na tym szerszym tutaj, może więcej go nałożę, o. I myślę, że jako, o, teraz może będziecie w stanie to zobaczyć. Myślę, że jako cień to wyglądałby na powiece przepięknie, bo no mówię, on ma ten delikatny brokat i to sprawia, że on się przepięknie mieni, zwłaszcza w sztucznym świetle, bo w dziennym świetle może to takiego efektu nie ma, ale w sztucznym świetle na makijaż wieczorowy byłby idealny, słuchajcie. Ja mam narysowane, znaczy ja oczywiście podjęłam próbę narysowania kreski tym produktem, ale tak jak mówię, jest, jest to bardzo trudna rzecz do zrobienia i niech Was nie zwiedzie tutaj, że mam taki ładny ogonek. Ogonek zrobiłam tą kredką Glimmer Stick, tą, tą, tu, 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 tą Black Illusion. Także to poprowadziłam ten ogonek z góry i wiecie, przeciągnęłam po prostu na dolną powiekę, żeby to miało ręce i nogi. No może niekoniecznie ręce i nogi, ale wiecie, początek i koniec. O. <laughs> Także produkt nie jest zły. Ja go mam w kolorze, bo Wam jeszcze nie powiedziałam, słuchajcie. Midnight Games, czyli ja wybrałam ten taki nie czarny, ale ten taki grafitowy i to jest, myślę, świetny produkt do zrobienia takiego delikatnego smoky. Ale słuchajcie, trzeba z nim bardzo, ale to bardzo uważać, a to dlatego, że on się bardzo sypie. Bardzo, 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 bardzo się sypie. Jak próbowałam na, zrobić kreskę, to mi się tutaj osypało i bardzo ciężko jest go usunąć, słuchajcie, bo on się momentalnie przykleja um, do skóry i zostają plamy. Zostają plamy, także tak samo tutaj, słuchajcie, widać chyba, że bo od tego oka zaczęłam, jak rysowałam kredkę i po prostu kredkę, jak rysowałam kreskę i rozmazało mi się i tutaj nawet widać, że no nie udało mi się tak do końca tego wyczyścić, jest jak jest. To tak Was tylko, jeżeli nigdy nie używałyście tego produktu, to przestrzegam, że tak to jest. Produkt sam w sobie nie jest, nie jest zły. Muszę go jeszcze trochę dłużej poużywać, żebym mogła Wam powiedzieć co z czym, ale póki co moje pierwsze wrażenie jest właśnie takie. Może do rysowania kresek nie do końca, ale myślę, że fajnie się właśnie sprawdzi do robienia takiego smoky. I to kosztowało cztery pięćdziesiąt. I teraz, kochani, ponieważ zakupiłam tyle tych kosmetyków z, z tej serii, znaczy to nie tylko chodziło o tą serię Black Illusion, ale um, zakupiłam kosmetyki za dziesięć funtów z konkretnych stron, przez co mogłam sobie um, wybrać, znaczy wybrać, przez co otrzymałam darmówkę. O, co ja w ogóle gadam dzisiaj, słuchajcie. Darmówka miała trzy produkty w składzie i to oto są te produkty i to jest, słuchajcie, ta gruba taka kredka, czy kredka, ten cień w kredce, o może tak, pomadka do ust i lakier do paznokci sześćdziesięciosekundowy. Niestety, stety, ja już ten kolor mam, bo to jest Hurrid Lilac, ale ja go bardzo lubię, więc wiecie, jakoś mi to specjalnie nie przeszkadza, że już taki kolor mam. To jest bardzo ładny, beżowy kolorek i na pewno go zużyję. Potem jak zużyję moją pierwszą butelkę. Pomadkę mam w tej chwili na ustach. Pomadka to jest ta zwykła Avon True um, Color Lipstick. Ona jest w kolorze blush i powiem Wam, że to jest przecudny kolor. Na kamerze wygląda chyba tak troszeczkę bardziej brzoskwiniowo. W rzeczywistości jest nieco bardziej um, różowa, ale ten róż jest taki naturalny. Taki, to jest idealny, słuchajcie, kolor na dzień. Ja takiego różu szukałam i ja jestem naprawdę, słuchajcie, niezwykle szczęśliwa, że dostałam ją za darmo. Bardzo mi się to udało, słuchajcie. Tak to wygląda. O, chyba tutaj na, po prostu w, Jak jest w takim kawałku, to chyba widać lepiej ten kolorek. Cudny, cudny, a wiecie, że ja uwielbiam te pomadki, bo one są bardzo kremowe, bardzo komfortowe, w ogóle niedługotrwałe, ale bardzo kremowe i bardzo komfortowe w noszeniu, także na ogromny plus, bardzo się cieszę. Kredka jest w kolorze Soft Peach i mam ją dzisiaj na powiece i myślę, że chyba za bardzo tego koloru nie będziecie w stanie zobaczyć, ponieważ jest to kolor bardzo naturalny. To jest taki brzoskwiniowo, um, brzoskwiniowy róż, bym powiedziała, może taki, widzicie, e, używałam, żeby nie było. I o, zrobię Wam tutaj i zobaczcie, to jest naprawdę tak delikatny kolor. I ja go jeszcze dodatkowo, słuchajcie, ja nałożyłam go na ruchomą powiekę, po czym roztarłam tutaj te granice, żeby delikatnie, wiecie, tak, żeby nie były takie ostre i żeby ten produkt, że tak powiem, rozmyć. Wybaczcie, mój syn się ekscytuje grą. I żeby go tak po prostu rozmyć tutaj, wiecie, powyżej załamania powieki. Także kolor jak najbardziej na tak. Uwielbiam te kredki, wiecie, mam już jedną w kolorze Green Dream, to się chyba nazywało, taką zieloną, którą też bardzo lubię używać. Ta będzie idealna na taki szybki, codzienny makijaż i będzie na pewno, na pewno, słuchajcie, jednym z moich um, produktów w challenge'u, o którym, o którym mnie pytacie i naprawdę nagram, nagram, kochani, już całkiem niedługo, ale mam taką kolejkę filmów do nagrania, do zedytowania, do wgrania, że po prostu pff, głowa mi pęka, słuchajcie. Ale obiecuję, będzie, będzie, będzie i postaram się to zrobić jak najszybciej. Już mam plan, słuchajcie, mam plan. Um, I kochani, dalej zamówiłam jeszcze dwa produkty z katalogu tego takiego wyprzedażowego, czyli z tego Avon Outlet. I to jeden produkt zamówiłam tylko i wyłącznie dlatego, że chciałam bardzo poznać faktycznie zapach. I to jest Avon, Avon? To jest Far Away Glamour, słuchajcie, czyli zapach, który pojawił się bodajże dwa katalogi temu. Perfumetka oczywiście nie, niepełnowymiarowy, no bo chcę coś wypróbować. I kochani, im więcej, im więcej go wącham, tym mniej go lubię. Wybaczcie. Zapach to sprawa indywidualna, zawsze. Zawsze dla każdego, słuchajcie, produktu, dla, dla każdego, dla każde, każ, każdych perfum i dla każdej osoby. Jest to niezwykle indywidualna sprawa, kto co lubi. Wiadomo, jeden będzie lubił bardzo słodkie zapachy, drugi będzie lubił cytrusowe zapachy, trzeci będzie gdzieś po środku, będzie lubił kwiatowe zapachy, które są nieco słodkie, nieco też cytrusowe, wiecie. Ja jestem tą trzecią chyba taką osobą po środku, bo ja ani nie lubię czegoś, co jest zbyt świeże, A już na pewno nie świeże w taki cytrusowy sposób. Ja ogólnie cytrusowych zapachów nie lubię na sobie i nie lubię też takich typowo, słuchajcie, słodkich, ciasteczkowych, takich waniliowych, cukrowych, to w ogóle cukrowych zapachów to już kompletnie, słuchajcie, nie, nie cierpię.
Fall over. No.
Ja mm, bardzo lubię zapachy kwiatowe. Ja lubię słodkie zapachy, ale zapachy słodkie kwiatowe. Ja lubię też taką delikatną domieszkę drzewa sandałowego bądź piżma w perfumach. Z tego co wiem, to chyba ma drzewo sandałowe, więc dlatego chciałam wypróbować, zobaczyć jak to się ma.
You sexy.
Na kartce pachniał tak mm, ciekawie. Ale o mój Boże.
What?
Słuchajcie, to to jest cukier wręcz.
You sexy.
To jest cukier zmieszany z takim właśnie delikatnie korzennym zapachem, korzennym, dymnym może bardziej.
Go.
Więc jest to zapach, powiedzmy, słodki, ale o takiej eleganckiej nutce.
Whoa.
Je, jeżeli pytacie mnie, zapytacie mnie, czy wolałabym używać tego, czy Eve Confidence, bo wiecie, że Eve Confidence też mi nie przypadł jakoś specjalnie do gustu, to szczerze Wam powiem, że Eve Confidence w ciemno po prostu każdego dnia wolałabym używać Eve Confidence niż tego.
You sexy.
To jest tak duszne. Um, nie, kompletnie, słuchajcie, nie moja bajka. Ale jeżeli Wy lubicie słodkie zapachy, jeżeli lubicie Far Away, bo wiem, że oryginalny Far Away też jest właśnie tak bardzo słodki, to to jest taka bardziej, że tak powiem, wieczorowa odmiana Far Away. Wiem, komu mógłby się spodobać i tutaj uśmiech w stronę Wiolki. Wiolka, jeżeli oglądasz, to to jest pewnie zapach dla Ciebie. Jak chcesz, to Ci przyniosę, żebyś sobie mogła um, sprawdzić, jak będziemy na grupie. Um, bo myślę, że mógłby Ci się spodobać. Jest naprawdę słodki, bardzo słodki, a Ty lubisz słodkie zapachy, także pozdrawiam Wiolkę. Um, nie dla mnie. Absolutnie, słuchajcie, nie dla mnie. Ale zapach jako zapach, nie będę tutaj Wam mówić, że jest okropny, obrzydliwy, odrzucający, um, bo tak jak mówię, to jest kwestia indywidualna, aczkolwiek zdecydowanie nie dla mnie, słuchajcie. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to z Avon Care, ten ujędrniający krem do twarzy na dzień. Ja używam tylko ten, tej wersji na dzień i on się nazywa Age Restore dla cery dojrzałej. I tutaj jest opis: ujędrniający krem na dzień z kolagenem i elastyną. Wiecie, że przypadł mi do gustu, mówiłam Wam chyba w jednym z tych uaktualnień do zamówienia, a jeżeli jeszcze to uaktualnienie się nie pojawiło, bo tak jak mówię, mam kolejkę filmów, słuchajcie, to tak bardzo lubię ten krem. Zużyłam już prawie całe opakowanie z tamtego pierwszego zamówienia.
I po prostu wiedziałam, że będę musiała zamówić już drugie. Nie widziałam go w zwykłym katalogu przez dwa, trzy miesiące praktycznie.
Five, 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 five.
I zaczęłam się już martwić, że się nie pojawi, aż tu pojawił się, słuchajcie, w tym wyprzedażowym.
Five, five, five.
Słuchajcie, nie wiem dlaczego jest w tym wyprzedażowym, a nie w katalogu normalnym, natomiast no, mam nadzieję, że go się nie pozbywają. Mam nadzieję, że nie zniknie on z regularnej sprzedaży, bo to jest naprawdę świetny produkt.
What? I power.
Nie zrobił mi krzywdy jak do tej pory, a używam go już, no, już od chyba dłużej niż dwóch miesięcy. Trzy chyba już nawet, no bo to jest spore opakowanie, to jest, słuchajcie, sto mililitrów. Normalnie kremy do twarzy są w granicach pięćdziesięciu, więc to jest tak jakby podwójna ilość. No, więc, więc na pewno używam go już od dobrych kilku miesięcy i nie wysypało mnie, nic mi się po nim nie stało, słuchajcie, a mam wrażenie nawet, że moja cera tak w dotyku jest taka bardziej, wiecie, sprężysta, taka bardziej napięta, także, a na pewno bardziej nawilżona, także to jest na ogromny plus. I słuchajcie, ponieważ był w tym wyprzedażowym katalogu, zapłaciłam za niego funta pięćdziesiąt. Funta pięćdziesiąt. On i tak jest bardzo tani, bo normalnie kosztuje dwa dwadzieścia do dwadzieścia pięć chyba ostatnie, tym pierwszym razem za niego zapłaciłam, więc funt pięćdziesiąt za sto mililitrów produktu, sto mililitrów kremu do twarzy, słuchajcie, niebywałe.
Juice, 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 mommy.
Okej.
Oh yes, come on, mommy.
Także kochani, to jest już ostatni produkt.
Juice, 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 juice.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Mommy.
Przepraszam za marudzenie mojego syna w tle.
Juice.
Wybaczcie, no po prostu inaczej się nie da. Ja mam nadzieję, że podobało Wam się to krótkie zamówienie. Pewnie nie jest aż takie krótkie, bo gadam jak zwykle, wiecie. Dajcie mi znać, czy macie któryś z tych produktów i jak Wam się sprawdza, jeżeli oczywiście go macie, lub czy macie ochotę zamówić coś z tych produktów, które ja kupiłam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani, i do zobaczenia już całkiem niedługo. Pa, pa!